A teraz przejdziemy się nową budowaną ścieżką wzdłuż ulicy Warszawskiej. Troszkę będzie drżało, ale jak widać nie ma jeszcze asfaltu i tak na dobrą sprawę nie wiem, kiedy będzie, bo całość już jest jakiś czas rozgrzebana i tak nie widać końca. Zatem jedziemy. Miejmy nadzieję, że wkrótce będzie asfalt. Tu na szczęście jest szykowany, widzę, przejazd. I o dziwo samo się zmienia, nie trzeba podchodzić i naciskać. Tu mamy takie zawijasy, tu mamy hopkę. Trzeba było radar usunąć. No ale cóż. Tu są takie esy floresy. Uwaga, tu mamy znowu takie. A i tu już się coś dzieje, bo już jest wysypany piasek. Widać, że już rowery tędy też jeżdżą. Tu ciekawe, jak będzie z tym przejazdem. No i tu już jest wygładzone, więc lada moment będzie asfalt. Tu są takie, omijamy przystanek. Oj, to jest nawet już asfalt, proszę bardzo. Szanowni Państwo. Jest malina. No tak, ale ten przejazd jest niezrobiony. Żeby nie było, przechodzimy przez pasy.
Przeszliśmy na drugą stronę, ale tu chciałem zwrócić uwagę. Zapewne już wielu wie, ale dopuszczony został ruch rowerami na tym chodniku. Bowiem nie wiadomo było, jak dojechać rowerem do galerii. Ale jedziemy dalej ścieżką. No pięknie, myślałem, że na asfalt będzie nam długo czekać, ale się jedzie no, jak po stole. Zobaczymy, jak z przejazdem stacji. Tu omijamy przystanek. Chociaż według mnie to troszkę za ostre te zakręty. No i tu też troszkę dziwnie. No, czemu to nie pojechało prosto, tylko znowu takie esy floresy. No i na tym się wszystko kończy.